Witam wszystkich panie i panów hodowców w całej Polsce, nie tylko w Polsce. Prezentuję samczyka niebieskiego. Zaraz. Niebieskiego. Z jakiej linii? 2019 rok. 2019 rok. Tu go postawimy. Tu jest para. To jest linia Turbo Kim, Cassandra, Mariusz Chłopecki i z drugiej strony jest właśnie Hurikan, Faraon z Faraona i z Hurricana 51. Samiczka jest niebieska. Niebieska samiczka jest z Fieneke 5000 2020 roku. Są rodowody. Tu są rodowody, jeden rodowód i drugi rodowód. Samiczka to jest matka tej córki. Piękny gołąb. To jest właśnie cała para. Będzie w rozpłodzie. Samczyk jest 19 rok, samiczka jest 20 rok. Świetna para. Właśnie jak dzwoniłem do Mariusza Chłopeckiego, mówi, jak masz i mam taką super samicę, bardzo szybka samica, niebieska, cudowny gołąb, po nich już są gołębice, bardzo gołębie się dobrze sprawują. Po tej samiczce, chodź, chodź, malutka, chodź. Tu prezentujemy samczyka. Zaraz pokażemy rodowód tego gołębka. Tego gołąbka. Tego gołąbka rodowód. Tu jest z Jaguara pochodzi, a tu pochodzi Grizzly Cock. Właśnie to jest samczyk. Miała być samiczka, niby. Miała być samiczka, ale jest samczyk, jest piękny samiec. Cudowny samiec, ogon ma jak jedno piórko. Spierzony, spierzony pięknie. Upierzenie, piękny samiec, silny samiec, przód szeroki niesamowicie. Tego gołąbka, to będzie druga para. To będzie druga samiczka jest też. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Zaraz samica jest, pokażę, z jakich gołębi pochodzi.
Samica pochodzi tamta szymla z tego samca 1360 Dexter. Tu jest i tu jest Leo Hermans, a tu jest Dexter. I z tej samicy, to jest córka tej samicy, to jest mały Tom. Z góry jest mały Tom. Z dołu też matka szpaka, wybitnego rozpłodowca, czołowych lotników i tak dalej, i tak dalej. Mówię, to jest samica. Super, druga para rozpłodowa. Także nie ma co tamto. Będą dwie pary rozpłodowe. Na